Będziemy bić, będziemy bić, będziemy bić, nie goń mnie! Zostaw mnie! Siemano, z tej strony Axel, witam w kolejnym odcinku z grą How To Survive. Co my tutaj w ogóle jesteśmy? Gdzie my tutaj jesteśmy? My jesteśmy... O właśnie, my z tą lotnią mamy polecieć niby. Mamy full inventory, jakieś masa dziwnych różnych rzeczy tutaj jest. Przepraszam bardzo, ale co to jest za item? To już mam zrobione. To opony nam potrzeba. Tu mamy, o, skilla jakiegoś do rozdania. Zobaczmy. Okej, tu nie wiem, czy nam roślinki są potrzebne. Aiming headshot. A weźmy sobie to, rozwijmy. Będziemy szybciej strzelać headshoty. Bardzo to chcemy. Zobaczmy, czy to jest coś do zjedzenia. Q. O, chyba nam się roślinki skończyły lecznicze. To trzeba będzie jakoś je pozbierać. To mam miejsce na to i zobaczmy, co mamy zrobić z tym czymś. Skill? Nie. Q. No, naprawiło się. Bardzo fajnie. I teraz mamy lecieć gdzieś. Klik. Co? Ja myślę, że będę tym sterował. Dlaczego? Jakby fajnie, jakby tak było. Aaaa. Przeleciliśmy ten super kawałek, nie mając w ogóle do czynienia z jakimkolwiek lataniem. W ogóle nie mogliśmy się w ogóle pobawić i polatać. Zobaczmy. O, jakieś te zwierzaki tutaj są. Może upolujemy jakieś. Jakaś opona, można to podnieść? Nie, oczywiście, że nie. O! O, nie, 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 nie! Wywalać, wywalać. The fuck. Tyle tych pająków dziwnych. O, noc się robi, to nie jest fajne. Gdzie mam iść? Tam mam iść. Do tego kogoś. Strzałka zasłania jego twarz, więc sorry. Cichutko. Gdzie uciekłeś? Tam. O proszę, znowu! To one się tak na plażach chowają? Porąbało! Ilu ich jest? Ty, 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 no i ty. Przepraszam was bardzo, ale ja nie chcę z wami rozmawiać. Nie chcę was w ogóle widzieć. Dobrze, że mamy ten pistolet.
No, no. Nie mam mózgu. Ciarki mnie przeszły od tego. Dobra, tu gdzieś zwierzak jeszcze ma być. Tutaj jest niby zwierzak. Ja chcę go... Boom, headshot, co nie? W ogóle poza widokiem było. I tak celowałem na... Ej. Kurde! No gincie! Wszystkie naboje wywalę zaraz. Co, bo co, bo co? No, no i cię nie ma. Ciebie też nie będzie. Ciebie też. Tutaj następny kolega. No. Celuj w niego. Zabiło, zabiło. Haha, surprise, słyszałem cię z tamtej strony, co? A to jakoś tak szybciej strzela, celność jest lepsza. Zobaczmy, zombiaki jakiekolwiek tu coś mi... Tu gdzieś jeszcze jakiś popyla. Oj, tylko nie i to ich więcej. Co nam się chce? Co nam się chce? Co nam się chce? Co to jest w ogóle? Ej. Tu jest mgła, ja nic nie widzę. To jest jakaś przerąbana ta... Czekaj, o, pić nam się chce. Mamy jakąś wodę? Sprawdźmy tutaj w tym dolnym paneliku. Nie, nie mamy. Mamy wodę. O co chodzi? Drink. Nie, no tutaj nam nie pokazuje oczywiście. Co to było? Mi się nie podoba. Jeszcze nam się pić chce? Nie, już nam się pić nie chce. Zdrowie. Zdrowia mamy coraz mniej. I nie wiem, jak wyleczyć to zdrowie. To nie wiem co. Nie wiem, może coś... Kurde! Może to mózgo... Co się? No nie chcę umierać. Nie chcę umierać. Ja chcę dzień. To może mamy coś? Co to jest? Coś leży? Jakiś steak. Co to jest? Do Gana. Hand scoped. Z zoomem lepszym to musimy zooma dać do tego, co mamy. Kurde, się tak znowu wróciliśmy. Ach, do punktu wyjścia. To one są straszne, ich nie lubię. Jest tu gdzieś jakiś wyznacznik za ile jest dzień, czy nie? Chyba nie.
Co jest z tobą, modelko? Tak modelki wyglądają. To są modelki to są tak, sorry ludzie, no ale trzeba to powiedzieć, no. Modelki to są zombie. Przynajmniej tak wyglądają. Ty, święty Mikołaj tam jest! Tam jest święty Mikołaj! Ja chcę go zniszczyć. Zaraz się chyba rozjaśniać będzie. Tu coś, ktoś kogoś chyba zjada. O właśnie, tutaj stąd te dźwięki. O, następne modelki. Nie dziwię się, że są głodne. Ej. Ej, dlaczego mnie to zmieniło broń? <gasps> Nie mam już amunicji. Jak ja Mikołaja wezmę i zabiję? O, amunicja się nam pojawiła. Bardzo fajnie. Jakieś planty, patyk, czy arrow. Arrowy trzeba podnosić, no tak. Dobra, mamy to. Może tak, zacznijmy zabijać tego Mikołaja z ogniem. Mamy ogień, jest fajnie. Teraz podejdziemy do tego Mikołaja. Co on tu ma? Nie, tego nie chcemy. O, tam jest Mikołaj. Mikołaj, Mikołaj! Ten Mikołaj wybuchł. I on nie jest fajny, bo mi zrobił ziaziu, a ja nie mam się czym wyleczyć. Dobra, aż 60 naboi, to nie, to sobie odpuścimy. My tu mamy inną broń jeszcze. Bardzo ciekawą broń. Broń z maczetą, o. No, ale tu się będziemy bawić teraz tak frontalnie. Dzień dobry, dzień dobry. Gdzie uciekasz, mózgu? O, naboje następne. Tylko dlaczego wcześniej nie było z tamtych dziwnych dziadostw naboi? Bo nam by się strasznie przydały. Nie tu klikamy, klikamy tutaj. Szukamy jakiś... Co to, smok? To Mikołaj z jednej strony, z drugiej smok? Czy co to jest? Bardzo mnie to ciekawi. Guziec! Guziec! I lecimy dalej. O, w dobrym kierunku. O nie, Mikołaj. Ja chcę na Mikołaja użyć tego. To użyjemy na Mikołaja.
No oczywiście musiałem oberwać, co nie? Jest tu coś, co mnie wyleczy? Mam coś takiego? Bo ja nie chcę umierać. Za szybko by się ta gra skończyła. Właśnie mieliśmy iść spać, ale tu mamy Mikołaja. Tutaj jest inne jeszcze miejsce do snu, tak? O, jest ładnie, w tym miejscu. Dobra. Ignite, podpalmy, to jest jeszcze dzień, więc możemy się zabawić, będzie bezpieczniej. Taką mam nadzieję. Dobra. Następny Mikołaj. Co tak dużo tych Mikołajów? Czyżby tych Mikołaje, że tak powiem, zrezygnowały z roznoszenia prezentów, rozwożenia, czyli co oni tam odwalają. Tylko po to, żeby móc się naparzać, znaczy bić zombiakami. Że się dali też? Nie no. Gówniane renifery nie pomogły, nie uratowały. Dobra, otwórzmy to. I będzie zabawa. No. Gin. Ty też. No, raz, dwa. Nie wiem, nie widzę, ale strzelam. Co, jeszcze coś? Ktoś? No. 3 strzały? Ty, kolego. Ale utknąłem w ogóle. Niefajne. Tego Mikołaja bym z miłą chęcią, że tak powiem, wybuchnął. O właśnie, żeby użyć go jako jakby takiego granatu. No nie, no naboi mi brakło. Dlaczego? Dobra, trzeba teraz zrobić coś innego. Lecimy na żywiec, żywioł, że tak powiem. Ale najpierw użyjmy sobie na szybko mięska, żeby jeszcze więcej mieć życia. Użyjmy sobie tego. Equip. I jedziemy z koksem. Dobra, weźmiemy sobie tutaj gdzieś to założymy. O, wybuch. No i koniec, nie macie. Następny Mikołaj? Następny Mikołaj, jedziesz. O, fuck. Australia time. O, fajnie. No, giń, sucio. Aha, fajnie. Gonią mnie do tej pory cały czas.
Fajnie, no, że to jakoś działa, co nie? Ale utknąłem, że tak powiem. Oni są coraz bliżej. Dlaczego? Sio! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Ja nie chcę! Nie! Sio! Kurde, no. Bumerang. No nie wiedziałem, że on będzie aż tak OP. O! Ale to jest sprawne, że tak powiem, na tyle, żeby naparzać z bumerangu. Wszystkie naboje mi się skończyły. No, że tak powiem, troszkę ciężko, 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 bardzo ciężko. To mamy tyle do zebrania. Tyle naboi. To jest boskie, bo będziemy mieli naboje. Ile tych naboi już mamy? 480. Tak, to jest dobrze, to jest dobre. No ja wam powiadam, to jest dobre. O Boże, więcej was. Następny Mikołaje. Nie! Oczywiście. Skąd ich tyle tutaj? No, hopa. Ale ten bumerang jest do P. Tylko że dlaczego oni prezentów nie rozdają? Nie pogniewałbym się. Tu jest apteczka. A, to jest jakaś potka, ale to jest dla jednej. To coś jeszcze... A co to jest? Dobra, to użyjmy. Co to jest? Tutaj, gdzie to jest? Tutaj. Co to jest? Ja chcę to użyć. Może to zróbmy uncombine. I to combine z tym. To combine z tym. O. I to połączmy z tym. I teraz połączmy to z nabojami. O, sorry. I teraz... A nie, to nie ta broń. To. Wow. Fajne. Ale nie, zapiszmy sobie, jak żyjemy. I się... A, musimy najpierw zamknąć. Close. Tak, środek. Jest tu coś? Jest coś, jest coś, jest, nie ma nic. Idziemy się przespać. Okej, wyspani, gotowi do walki. To możemy podnieść. Co tutaj mamy? Sprawdźmy. Może nie z łuku. Może z maczety to otwierajmy. Oszczędzajmy tych naboi. Mamy 180 naboi z tego co widzę. Jest niefajnie. Bardzo niefajnie. Co tu mamy? Pusta butelka. Okej. Wypadałoby iść tutaj na dół, stąpić jeszcze, uzupełnić wodę. Tylko jest lipa, no bo się ściemnia, a... Zdążymy? O fuck. O fuck. Tego to nie przewidziałem. No.
No, zgiń, Mendo. Agresor się znalazł jakiś. A? O Boże, no. Czego nie pokazuje, ile on ma HP? No. Boże, jaki nędzny zombie coś tam. Nie. Spadać. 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 Podpalmy szybko ognisko. I bam. Uciekacie, mędy. Nic, nie ma żadnego dropu z nich. Szkoda, dobra. <clears throat> Jedziemy dalej. Bo podnosimy jakieś śmiecie, nie śmiecie. To możemy z czymś połączyć. Połączmy to, nie wiem, z tym może? O, z tym, bardzo ładnie. Tutaj ktoś lub coś jest. O, jakieś okulary możemy podnieść. Zróbmy coś, weźmy te okularki. Tylko jak, proszę pana. Normalnie. Także weźmiemy sobie te grzybki. Nie da się oczywiście grzybków połączyć niczym. Chociaż w ostatnim odcinku zrobiliśmy jedno połączenie. Czyli zrobiliśmy tak, że upiekliśmy to. I wtedy grzybki możemy połączyć z mięskiem. I wtedy jest super ekstra mega mięskowe coś. Dobra. Weźmiemy okularki. I zapytajmy się.
Hello. Do I know you? Are you here to visit me?
Witaj, babcio. Tak.
Oh, wonderful. I have very few visitors. I've been very lonely since Enzo went missing.
O, aha. Aha.
You need a battery.
No.
But I used to have one, I think.
Aha. No miałaś, no.
I can't remember where I stored it.
Mhm, mhm.
I can't.
Mhm.
Maybe if you find Enzo, I could thank you, dear.
Enzo. Co to jest Enzo?
You find Enzo, and I'm sure I can remember where I put them.
Enzo?
If I were you, I'd start in.
No, mamy znaleźć Enzo. To jest jakiś narkotyk? Kota mamy znaleźć. O, jak wspaniale. Ale co z tym kotem jest nie tak? Naćpany. Do góry nogami. Dobra. Mamy znaleźć Enzo, który jest, uwaga. Zajebiście, tam daleko.
Hi. Co małpa? Co tam u ciebie? Kabum. Tum, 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 tum. No tutaj. Następny Mikołaj. Dziękuję. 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 Coś jest. Tu masa zombiaków u góry. Nie wiem, czy ja chcę tam iść. <laughs> Naprawdę nie wiem. Ale ogólnie to chyba w dobrym kierunku idę, co? Jakieś dziwne dźwięki słyszę w tym momencie i to nie jest przyjemne. Tutaj masa jakichś dziwnych główien małych biega. Plus jeszcze te zombiaki, które mają masę hełmów i innych kurestw. O, full inventory, bo co? Bo mam full ammo? To ci dopiero ciekawe. Dobra. Trochę tego ammo. O, podwójny kill. Dzień dobry. Bum. O, tam jest coś niefajnego. Wiem, na niego użyjemy tej broni tutaj. To połączmy z tym 500 coś. Equip. Jestem snajperzem. I to po 5 naboi strzela. Nie wiem, czy mi się opłaca z tego strzelać. Jak tego pierwszego bossa. Będziemy bić, będziemy bić, będziemy bić, nie goń mnie! Zostaw mnie! Ała. Nie fajnie. Nie fajnie. Nie fajnie. Nie fajnie. Nie fajnie. Gin, gin, gin. Co, myślisz, że co? Aha, i się potknąłeś. Chcesz powiedzieć? To no, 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 no. Ale go smyram pomału. Właśnie jak teraz mamy widok w miarę, to zobaczmy, ile to zadaje. A, bierze po 5, ale bierze dużo HP.
O. Ostatnie strzały? 200 expa oczywiście, boss pokonany. Dobra, jedziemy dalej z tym koksem. Wszędzie są Mikołaje i inne dziwne zgredy. Tu coś mamy. Lecznicza roślinka. Wywalmy coś znowu. Oczywiście. Dobra, weźmy roślinkę. Dobra, to już mamy to coś. W ogóle mamy iść tutaj. Okej. Okej. Co? Bodyguardy? Może byście... O, ale fajnie mi to wyszło. Ja nie wiem, czy w ogóle dobrze idę, a te zombiaki mnie gonią. No, kolego, gruba. Prezentów nie dostałem za dużo. Bo się opierdzielasz na tej wyspie. Aha. Dobra. Następne zombiaki. Double kill oczywiście. Dobra, zobaczmy, czy mamy... O, jesteśmy już praktycznie na miejscu. Tutaj coś mamy podnieść. O, jakiś coś tam update. Nie wiem, co to jest. Dobra. To coś niby, to coś nam robi, to coś. Fajnie. <laughs> Zrozumieliście wszystko, mam nadzieję. Mamy kota. Mamy martwego kota. No, bardzo, bardzo fajnie, że mamy martwego kota. Misja będzie wykonana. Nie. No, dzień dobry.
What is that? Is this a joke? This isn't my Enzo. This is just the fur of a mutilated cat. You are a real shit of a human being. No battery for you.
Hej! Co to ma być? O, level up. W ogóle gdzie mamy zaraz iść? Znowu do niej? Znowu coś chcesz? Bo tu se siedzi babcia.
Bring me back my Enzo. That cat means the world to me. I won't even think about your battery until he's returned.
Aha. Fajnie. Lol. I gdzie on niby jest? Okej, moje inventory jest full. Nie wiem, nie potrzebuję tego dziadostwa. Co to jest? W ogóle ten kot. Mamy kota, z którym coś musimy zrobić.
O! Fajnie. Mamy kota już tego, co jestem. To był Enzo, no cały czas to był Enzo. I ona jest upośledzona, ona jest ślepa i tego nie zobaczy, że to nie jest on i raczej, że to jest on, tylko że taki poskładany. Zszyty. Czy kiwico. Cześć babciu. Cześć.
Enzo!
Enzo.
Oh, you stink! Smelly Enzo. Bath time for you. Never, never leave me again, you naughty pussy. You need a good bath. Where on earth have you been? My word, wait there for Mommy.
Aha.
She has to thank her friend. Be a good cat. Mwah.
No, no, lecimy. Jest, mamy baterię, jest super.
Kitty, kitty, kitty.
Zdobyliśmy tak dużo, a tak mało. Ale na dziś dziękuję. Jeżeli się spodobało, dajcie łapkę w górę oraz komentujcie. Jak nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. Do zobaczenia. Siemano.